Siemano, cześć i czołem, z tej strony Anmael, a to jest codzienne podejście noobka w Noita. Zaczynamy rozgryweczkę. Chwilę nas nie było, ale były inne serie do zagrania. A Noita wchodzi na razie za For the King dwójeczkę, niestety, ale dosyć miałem jej tym powalonym R N G. A my sprawdzamy już, co mamy tutaj za różdżki. Odbijający się pocisk, magiczna rakieta i chaotyczna polimorfia, którą musimy się jak najszybciej pozbyć w sumie. Ona to nam zrobi, może zrobić ostre kuku. Tu mamy złoto. I tutaj też. Uuu, ile darmowego złota na start. Będziemy bogaci, bogaci, bogaci. Albo jak by Staszek zaśpiewał. Grudkę daj wiedźmy swojej, sakiewką potrząśnij. O Jezu. Zaraz zginiemy. O Jezus Maria, zdarzyła się awaria. Dobra. Przetrwaliśmy to. I lecimy dalej po prostu. Kopiący, pocisk kopiący. Pokaż. No, niezbyt dobre. Przez to, ale przez to się przekopuje. No tam takie dwa na dziesięć. To było wszystko przemyślane, widzowie. No. Choć trochę. Co my tu mamy? Różdżka? Nawet spoko, choć to kula śluzu nie aż taka. Dobra, i czekamy. I znowu czekamy, widzowie. Dobra. I teraz można przepchnąć jakoś lepiej. Dobra. Nie ma co się bawić. Gdzie uciekasz?
Tu mamy i bimberek. Ale by się przydało pozbyć tej chaotycznej polimorfii w pierwszej kolejności. O Jezu. O, udało się. Ale dostajemy z kwasu, więc tak nie aż tak dobrze. Złoto! Złoto, złoto! Nasze złoto! A my dalej wylewamy. Tylko żeby się nic nam nie stało w międzyczasie. Wiecie, jak to jest, widzowie. Już prawie jej nie mamy przynajmniej. Będziemy mogli z inną drogą pójść i znaleźć coś lepszego. O, nawet dobrze. A tu mamy kompletnie głupią różdżkę i z głupimi rzeczami, więc podziękujemy. I jeszcze się podpaliliśmy fajnie. Dobra, udało się. No to zbieramy wodę. Do widzenia. My musimy pozbierać wodę. Ale bez benzyny, kurde chłopie. I czemu się jej napiliśmy? Woda plus ropa, no. A zaraz będzie trzeba uciekać stąd. Kawę? Ła. I co? I teraz powinniśmy mieć czystą. Teraz mamy czystą czy nie? Mamy czystą. Dobra. No, przekopujemy się. Bo trzeba iść w dół, niżej. Widzowie. Dobra. To może być ciekawe. Uuu. I było. Jak się spali wszystko. Łoj. Pal się. Ile tego tu jest? Dobra. O.
Kawałki ziemi, czyli, czyli, ziem, czyli ziemna rzecz. Ale jest lepsze od tego. I od tej różdżki w sumie też, ale to potrzebujemy. Dziwne. Kompletnie dziwne. Ale dobra. Tu mamy następną. I tak tamten wyrzucił. Coś zmienia się? Nie. Czyli trzeba zrobić inaczej to. Dobra, zabici. Ten miał różdżkę. Ze strzałami. Jest dużo lepsza od tego. No. Mamy tylko sześć H P. Fajnie. Zapowiada się spoko. Jeszcze jeden i będzie dobrze. To miejsce trzeba. To się rozroba w tą stronę, a my z tej idziemy sprawdzić, co to za różdżka w ogóle jest. O ile się nam uda. Teraz na pewno powinno się udać. Uuu. Dobra. pięć, cztery, trzy. Eee, taka. No lepsza od tej. Na pewno, ale tasowanie. Te iskrowe pociski takie. Ale weźmiemy. Jest dość stosunkowo szybka przynajmniej. Mieliśmy szczęście tu. A teraz naprawdę i, i, i do domu. Trzeba jak najszybciej, bo zaraz możemy zdechnąć. Dobra, udało się. Mikstura pusta. Pusto. Tu coś możemy zapewne napełnić. A weźmy po prostu. Najchętniej bym jeszcze od dołu coś podpalił. Zobaczył, co się stanie. No to może być dosyć ciekawe. Bo to wygląda jak jakiś wielki gar po prostu. Widzicie, w co on się zamienił? Tam jest różdżka. A my nie mamy nawet jak się przedrzeć na dół. To w sumie to spoko. O.
Kim on był? Co on chciał? Jeszcze inny teraz. To nie jest dobre. Tu jeszcze inny. Ja mu tylko jeden zadaję H P. Dobra, trzeba zaryzykować. Inaczej byśmy... O, życia. Jeszcze byśmy się spalili. To by było dobre zwieńczenie tego wszystkiego. Spłonięcie po prostu. Bo nie możemy znaleźć wyjścia. Tam pewnie ropa też musi być. Napełniamy tutaj od razu, widzowie. To będziemy się szczypać. Jedna i druga. Na trzy H P. Idealnie dla nas. Lecimy. Przeżyliśmy to. Zbieramy wszystko. Co? Która jest lepsza? Ta jest lepsza. Tymi rozrzutami. Pokaż mi. No. A. Co to jest? To w sumie wyrzucamy. Te też. To nas zabije. Dynamit by się przydał trochę. Ale nie. Bierzemy tam sobie różdżkę. Tu mamy dwie różdżki do wyrzucenia po prostu. Trafienie krytyczne plus, zdobywasz więcej trafień krytycznych. Spontaniczne generowanie. Wymiociny w twoim pobliżu zamieniają się w szczurze. Nie. Niewidzialność, plamy, zrzucanie zaklęć, kopanie i obrażanie. Obrażenia chwilowo cię ujawniają. Nie rozumiem tego, więc nie. No to co tu mamy? Bez oddechu, nigdy nie utoniesz, możesz też poruszać się przez płyny z łatwością. Zbawienie, jeśli otrzymasz śmiertelny cios, mając więcej niż jeden P Z, przeżyjesz, a twoje P Z spadnie do jednego. Twoje zaklęcia lecą szybciej, mają mniejszy rozrzut, a ty masz przydatną linię wzroku do celowania. Nie. Albo i dobra.
No, niech będzie to. Bo to jeden H P to i tak mnie nie uratuje. Jesteśmy w kopalni węgla. Ciekawe rzeczy tu się dzieją. Od razu na wstępie powiem wam. Mocno ciekawe. Wszystko płonie. Wybucha. Tam też. Była różdżka? Nie. Ale lecimy tam. Co może się stać? Dobra. Uuu. Dobra. Pozbyty się. Tu przyleciliśmy. I lecimy dalej. Co tu mamy? Śluzowate jajko, nie potrzebujemy tego tym bardziej. Dobra. Jeszcze mnie ten rąbaniec. Jeszcze ten rąbaniec mnie zaatakował. I gruzki straciłem swoje. Złoto straciłem. Dobra. I jak zwykle trzeba się nawodnić. Dobra. Tu nadal jakieś wybuchy i... Matka roju, matka roju. Dobra, udało się. Udało się przeżyć. Też. Tam jest matka roju. Dobra. Więcej siana. Potrzebujesz siana? Zadzwoń do bociana. Tu ładnie w plecki dostał. Lecimy dalej. U, mamy osiem H P, to... Nie. Dobra, udało się. To ostrożnie teraz podchodzimy. Najwyżej uciekamy, widzowie. Po prostu by się przydało coś znaleźć, a nie. Nic takiego.
Został. To wcale nie idę po tamto. Eee, dobra, to jednak pierdzielamy po prostu. trzysta pięćdziesiąt cztery powinno na coś wystarczyć dla nas. Lecimy. Co my tu mamy? Kupa, kupa. Przywołanie kamiennego kupa. Kwadratowa bariera. Jestem ciekawy tego. I przywołanie rakiety, do tego też jestem ciekawy. Co to robi? Cienka kwadratowa bariera, która szkodzi przechodzącym przez nią stworzeniom, w tym i tobie. Aha, to nie będzie potrzebne. Rakieta. Po prostu rakieta. Gdzie ona celuje niby? Rozrzut. Jestem ciekawy. Dobra, jestem ciekawy bardzo jej. Więc zabierzemy sobie tu. Jestem ciekawy jej po prostu, co ona zrobi takiego, bo wygląda, jakby gdzieś strzelała. Macka nie. Możesz majstrować w dowolnym miejscu. Kordyceps. Za, ze zwłoków zabitych przez ciebie wrogów powstają grzybne stworzenia. Biorę Edit Want Everywhere. Ej, nie mogę się ruszyć. Ja tu zaraz zginę. Gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem? Co to ma być? Czemu zostałem tak rzucony na wszystko? I czemu na... mimo wszystko przeżyłem? Spadaj. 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 Dobra. Żyję. Żyjemy. O Jezu. Kurde, jeszcze ten śmieć. No właśnie. Dobrze było zostać wrzuconym w, w chmarę przeciwników, widzowie. Więc Nubek przegrał to podejście jak zwykle. Siemano, nara.